Hej, siemano, z tej strony ja, YouFire jeden i witam was serdecznie na tym kanale. Dziś mamy kolejny odcinek z serii Minecrafta The Hive i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. I powiem wam, że już dawno nie było odcinka z tej serii, więc naprawdę się cieszę, że nareszcie nagrywam odcinek z serii Minecrafta The Hive. Jeśli odcinek wam się spodoba, to miło było, jeśli byście zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. Pamiętajcie też o zasubskrybowaniu kanału najlepiej z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Minecrafta The Hive, Minecrafta Hero, Mobile Legends, Bang Bang Brawl Stars, Roblox, wiele, wiele, więc naprawdę polecam. No bo naprawdę, słuchajcie, warto. Pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, bo tam znajdziecie link do kanału NaiRodTV, którego serdecznie pozdrawiam i polecam zasubskrybować ten kanał, bo jest to mega kanał. I dzisiaj, słuchajcie, w serii Minecraft The Hive zagramy w Treasure Wars. Ehm, nie wiem, na czym ta gra w sumie polega, ale widzę tutaj jakiegoś pirata, więc mam nadzieję, że gierka będzie spoko, wszystko się okaże. E, a, możemy wybrać sobie w ogóle tutaj, aha, spoko, możemy trio, skład cały, duo. Myślę, że ja biorę duo. Możemy też oczywiście solo. Z tego co widziałem. No dobra, zobaczymy, na czym to polega. Słuchajcie, pierwszy raz gram w tą grę, więc naprawdę sztos, powiem wam szczerze. No, jestem ciekaw, jak to się sprawdzi tutaj i z kim będę w teamie. Jestem ciekaw, czy będę z kimś fajnym, czy nie fajnym, nie wiem. No, wszystko się okaże, jestem ciekaw naprawdę, z kim będę w teamie. Widzę, że mam jeszcze do rozpoczęcia gry. Ja potrzebu- potrzebuję pięciu graczy jeszcze, ej. Wiecie co, to może... Poczekajcie. Poczekajcie chwilę. Wiecie co, to ja może bym wrócił jednak. I wiecie, co bym odwalił? Odwaliłbym coś innego. Czekajcie, czy tutaj to się załaduje? Czy to będzie ta gra? Dobra, wiecie co? Weźmiemy sobie te, te, te Treasure War, ale weźmiemy na solo. Jednak weźmie, weźmiemy na solo, słuchajcie, myślę. Myślę, że weźmiemy na solo. Będziemy solo grać, słuchajcie. Bo w sumie też nie mam z kim chwilowo, więc... No myślę, że solo możemy spróbować zagrać. Zobaczymy, jak to wyjdzie na solo. Widzę, że tutaj trochę osób jest w tym solo, więc naprawdę ciekawie, przyznam. Naprawdę sztos. Czemu mnie ciągle leje? Ja się zastanawiam, ale dobra. Mniejsza o to. Jeszcze trzech graczy do rozpoczęcia potrzeba. Mam nadzieję, że się szybko znajdą. Bo nie chce mi się czekać, słuchajcie, jeszcze dwóch graczy do rozpoczęcia, no to sztos, przyznam. Zobaczymy, słuchajcie. O, jeszcze jednego tylko gracza potrzeba, no to git. Tu zaraz myślę, że to się raczej załaduje już powoli. Jest to pewka, że mam nadzieję, znaczy mam nadzieję, że w ogóle się znajdzie ten gracz, to wtedy już na bank się to załaduje. No. Wszystko się okaże. Ale jeszcze jednego gracza potrzeba do pełnego załadowania. No zobaczymy, czy ten gracz się znajdzie, czy nie. Mam nadzieję, że tak, słuchajcie.
<coughs> O kurde, ej. Zobaczę na chwilę tam co jest, póki się, póki to szuka gracza, słuchajcie, to czy tam można się dostać, zobaczę. Ej, to jest jakiś, słuchajcie, nie wiem co to jest, to jest jakiś taki, można powiedzieć, ala parkour, nie wiem. Ja w parkura to oczywiście wiadomo jestem słaby, ale poczekajcie. Dobra, o ej, całkiem, o dobra, start za parę sekund, słuchajcie. O nie! O dobra, uff. Odrodziłem się tutaj, już myślałem, słuchajcie, że się nigdy nie odrodzę, naprawdę. Teraz tak nie wiem czemu, ale myślałem, że się nigdy nie odrodzę, kurde. Już myślałem, że wrócę tam totalnie do menu głównego, słuchajcie, ale dobra, na całe szczęście wróciłem tutaj, więc jest spoko. No i co, ładowanie już rozpoczynamy, game starting, spoko. Aha, poczekajcie, my musimy coś kraść z tych skrzyń, czy nie? Ej, bez kitu, bo ja się teraz zastanawiam, czy tutaj trzeba coś kraść. Z tych skrzyń, dobra, czy jest coś w tej skrzynce? No nie, to jest chest. Co musimy tutaj zrobić w ogóle, ja się zastanawiam. Co ja tutaj w ogóle muszę zrobić? To mnie ciekawi, powiem wam szczerze. W chwili obecnej... O, złoto jest, dobra. Ej, poczekajcie, widzę złoto. Nie wiem, do czego mi to złoto będzie potrzebne, tak swoją drogą. Nie, tu nie, tutaj nie mam nic robić, okej. Zobaczmy, czy tutaj coś z tyłu jest. Ej, ja się zastanawiam, co ja mam tutaj robić, naprawdę. Dobra, mam jakieś złoto, słuchajcie, nie wiem kompletnie, co mam z nim zrobić. Tak swoją drogą. Czekajcie, czy tutaj, nie wiem, mam jakiś crafting, coś w tym stylu? Znaczy ja obecnie nie widzę. Może mam tutaj włożyć to złoto, nie wiem. Nie, raczej nie, słuchajcie. Muszę znaleźć sobie... Ej, co? A, dobra, myślałem, że nie mam złota, okej, spoko. Czekajcie, to jest jakiś typ, to jest item shop. A bo ja za złoto mogę sobie coś kupywać, dobra, może armor. Albo nie, słuchajcie, back i weźmiemy może weapon. Bronie jakieś, słuchajcie. Stone, e, iron. Ej, dobra, to bierzemy... Spoko. To mamy już mieczyk, słuchajcie, więc naprawdę git. Szkoda, że nam na razie diaksów tutaj nie dropi. Jestem ciekaw, jak możemy zrobić tak, żeby nam to diaksy dropiło. <coughs> Możemy mieć też tutaj bloki, z tego co widzę. Czyli będziemy musieli się przedostać też do innych tam graczy i spróbować ich tam jakoś pewnie pokonać. Coś czuję, że to raczej tak będzie działać. <coughs> O kurde, ile golda. Ale, a nie, to diamond set, dobra. E, źle przeczytałem, okej. Ale już wiem, co potrze- ile potrzeba e, tego, e, tych, no. Ile potrzeba golda na jakikolwiek set. Tam potrzeba trzydzieści parę golda na pewien set, słuchajcie, dobra. trzydzieści chyba golda potrzeba, o ile widziałem, więc lecimy, słuchajcie. E, armor i trzydzieści golda, a nie trzy, nie trzydzieści dwa, dobra, to sorry, to pomyliłem się. Mówiłem, że trzydzieści parę, tak około gdzieś, no. No ponad trzydzieści, czyli trzydzieści dwa golda potrzeba, spoko. Sztos. W ogóle cały czas słyszę pająka, mam nadzieję, że nigdzie u mnie go nie ma, chociaż słyszę go. Dobra, bierzemy armor i bierzemy, słuchajcie, iron. A nie, to jest arm, armor set, a nie, dobra, to jest set, spoko.
E, dobra, i teraz za trzydzieści dwa golda. Dobra. I już, czy jak? O, mam cały armor, sztos, dobra. Mam armor, więc naprawdę git. Powiem wam szczerze, że ten armor... A, wiem, jaki to armor, spoko. Już wiem, jaki to armor jest, spoko, git. Jestem ciekaw, czy ja tu muszę wziąć gdzieś diaks, coś w tym stylu. Ja wiem, że mogę też tutaj bloki kupywać, o ile pamiętam. To jest całkiem mega, ale nie wiem, co to jest za skrzynia. Tak szczerze, swoją drogą jeszcze. Nie wiem, do czego ma służyć owa skrzynia. No, wszystko się okaże, słuchajcie, dobra, ja mogę też sobie kupować z tego, co widzę, bloki. E, specjalne jakieś rzeczy. Zobaczmy, co mamy w specjalu. Aha, Ender Perła, ej, sztos. Ale to za emeraldy jest już. Ej, dobra, a bloki takie na przykład za golda to... <coughs> Wybaczcie mi za katar. Mam wełnę, mam wooden plank. E, end, endstone. Aha, dobra, spoko. Dobra, wiecie co, ja sobie jeszcze trochę tego golda zbiorę i zaraz sobie coś pokombinujemy. Zobaczymy, czy w armoru mamy coś innego niż miecz. E, wydaje mi się, że powinien być, nie wiem, na przykład kill-off, ale nie jestem pewien. Zobaczymy zaraz. Armor i my... Aha, dobra, tutaj mamy tylko takie. Spoko, to czekajcie chwilę. A nie, weapon wziąłem. To wybaczcie, dobra. A nie, możemy mieć też strzały. Ej, arrows. Um, to będą strzały, no ej, dobra. Tylko ja nie mam chwilowo łuku, słuchajcie. Co jest najgorsze? No dobra, słuchajcie. A tam widziałem zdjęcie łuku, spoko. Dobra. To zaraz sobie kupimy, słuchajcie, jeszcze łuk. Zobaczymy. Nie pamiętam niestety, ile on kosztuje. Ale zaraz sobie, słuchajcie, to po prostu zobaczymy. O ty! Kurde. Skubany. O nie, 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 nie. Kurde! Przegrałem, noż. Ja. O M G, nie. Przegrałem. Ale przypał, kurde. Teleport, new game, dobra, biorę new game. Biorę nową grę, ale przypał, przegrałem, słuchajcie. Jeszcze pięciu graczy potrzeba. Kurde, słabo. A słuchajcie, całkiem dobrze mi szło, tylko niestety no przegrałem, tak jak widzieliście. Dead jeden. To pewnie, aha, Games Played, okej, spoko, nie, tutaj patrzę tylko coś, wiecie. Tutaj widzę jedynkę, jedynkę przy Deads i Games Played, spoko. Jeszcze potrzeba dwóch graczy. Mam nadzieję, że szybko się znajdą. I rozpoczynamy kolejną rundkę, słuchajcie. Mam nadzieję, że szybko ci gracze się znajdą, wszystko się okaże, słuchajcie. Zobaczymy.
Powiem wam szczerze, ten serwer The Hive jest naprawdę spoko, uważam. Według mnie jest całkiem git ten serwer. Ja nawet... Ja uważam, że spoko jest ten serwer, fajnie się gra w te różne minigierki, przyznam. O, jeszcze jednego gracza tylko potrzeba, słuchajcie, więc całkiem sztos, spoko. Dobra, sobie pójdę może tędy już, wrócę tam może na tam, e, tam na spawna. Dobra, lecimy. Zobaczymy, czy zaraz po-, przybędzie ten jeden ostatni gracz, słuchajcie. Wszystko się okaże. No tam znowu jest, słuchajcie, jakiś parkour z tego co widzę. No to sztos, dobra, to wiecie co? Może spróbuję jeszcze raz przejść ten parkour. Mam nadzieję, że tym razem, słuchajcie, nie zginę tak jak zginąłem przed chwilą. Bo za parę sekund się rozpocznie w ogóle gierka z tego co widzę. Mam nadzieję, że, e, że wszystko będzie ok. Dobra, wiecie co, żebym naprawdę nie dead teraz. Bo to będzie słabe z mojej strony, jeśli ja znowu deadnę, tak jak... Dobra, niestety nie przeszedłem tego parkura, myślałem, że przejdę całego, ale nie udało się. Mamy w ogóle dziesiątą minutę odcinka, więc git całkiem. Dobra, znowu jestem przy tym, e, tym, gdzie byłem. A nie, teraz mam w ogóle czerwony, słuchajcie. Ja jestem ciekaw. <coughs> Musicie wybaczyć naprawdę za to, za to, że, że tak kaszlę, ale mam lekki katar, ale mam lekki katar i będę trochę kaszlał, słuchajcie. Musicie wybaczyć jakby co. Mam nadzieję, słuchajcie, że tym razem uda nam się tej skrzynki obronić, wszystko się zobaczy. Chwilowo nie widzę, żeby ktoś się tutaj przydzierał do naszej skrzyneczki, więc o tyle dobrze. Ja muszę szybko to złoto, słuchajcie, zbierać. Ja muszę jak najszybciej to zbierać. Dobra, na stone na, ten, znaczy nie na stone, na miecz to chyba jeszcze mnie nie stać, a czy możemy to, słuchajcie, zobaczyć? Dobra, chodźcie. Może pójdę zobaczyć, czy na miecz mnie stać. Wszystko się okaże. Wydaje mi się, że chyba mnie jeszcze nie stać na miecz. A nie stać, dobra, spoko. To stone e, sword, dobra. I poczekajcie. E, bow to... Aha, o Boże, ej, łuk jest, słuchajcie, za diaksy chyba. O kurde, ale przypał lekki, taki nawet mocny bym powiedział. Armor, armor, aha, armor był droższy, no jasne. Dobra, a bloki? A wool, e, dobra, spoko. No ta wełna była tańsza w sumie, z tego co pamiętam, jo, rzeczywiście. Wełna była tania i to nawet e, połowa staka, słuchajcie, z wełny nam widzę jest, więc naprawdę spoko. Połowa, połowa staka mamy, więc naprawdę ciekawe, przyznam. No chwilowo nie widzę żadnego innego gracza, mam nadzieję, że tak zostanie. Chwilowo naprawdę nikogo nie widzę. Nikogo nie widzę, żeby naprawdę się... O nie, słuchajcie, ktoś już tam zaczyna się powoli budować. O, tam diaksy są, ej, to... Kurde. Ej, trochę przypał, że jednak ten... Bo tam są diaksy, ja bym diaksy mógł, słuchajcie, zdobyć.
Dobra, mam nadzieję, że się uda tam przejść, wszystko się okaże. Dobra, okej. Mam nadzieję, że też starczy, słuchajcie, wełny. On ma złoto, a tam są diaksy, słuchajcie. Ej, to sztos, powiem wam szczerze. Mam nadzieję, że on w ogóle łuku nie ma. Bo to było totalnie słabe, gdyby miał łuk. Jeszcze na dodatek. No chwilowo go nie widzę, słuchajcie. On pewnie tam się gdzieś ukrył i coś kupuje. Coś czuje. Mam nadzieję, że on łuku zaraz, kurde, nie będzie miał, bo to było przypał, szczerze. Taki mega przypał, słuchajcie, totalny. Dobra, on tam złoto, słuchajcie, na razie zdobywa. Możliwe, że uda mi się zdobyć, słuchajcie, te diamenty, kurde, tylko mam nadzieję, że się uda jednak, że się jednak uda. Zobaczmy wszystko. Kurde. Dobra, go nie ma, słuchajcie. Jego nie ma, na bank jego nie ma, jego nie ma, więc jest git, spoko. Dobra, teraz szybko, słuchajcie, na most. Dobra. I teraz najgorsze, słuchajcie, bo muszę tutaj to zniszczyć, ale dobra, to sobie zniszczymy na spokojnie. Żeby on nie przeszedł, słuchajcie. Z tego co pamiętam, tam się da jakoś przeskoczyć. W Minecrafcie chyba mogę na cztery kratki, czy jakoś tak. O, trochę diaksów, słuchajcie, mamy na całe szczęście, więc jest git o tyle. Dobra, wydaje mi się, że tyle on nie przeskoczy na bank. Tak czuję przynajmniej, tak myślę, że tyle nie powinien raczej przeskoczyć. Dobra, mamy trochę diaksów, więc jest naprawdę git. To by się przydało coś, słuchajcie, kupić sobie. Dobra, mam nadzieję, że na łuk mnie, sta mnie stać. Zobaczymy wszystko. Na razie armor sobie, słuchajcie, wezmę, bo mam trochę tego, dobra. Te trzydzieści dwa diaksy widzę. Kosztuje jeden z armorów. Dobra, co ja chciałem weapon i zobaczyć, za ile jest. Ej, łuk jest całkiem tani, przyznam. No sztos. Ej, naprawdę całkiem tani. Powiem szczerze. Dobra, jeszcze biorę sobie. Dobra. Mamy trochę te, y, tych strzał i trochę mm, diaksów jeszcze zostało, więc naprawdę jest ciekawie, przyznam. No mam nadzieję, że on się zaraz tutaj do nas nie przedostanie. Acz widzę, że diaksy tam na dole są, a on pewnie nadal kupuje coś, czuję. Ja mam już trochę łuku, słuchajcie, więc jest naprawdę ciekawie. Naprawdę coś szczerze ciekawie się zapowiada. Mogę spróbować go jakoś tam, nie wiem, zastrzelić, coś w tym stylu. Tutaj widzę, że nikt na razie się do mnie z innych stron nie, prze, nie przechadza. Nikt do mnie nie chce na razie dotrzeć, zniszczyć mojej skrzynki, więc naprawdę jest ciekawie, przyznam. Tam nadal diaksy się robią. Się robią takie... O kurde, ej, nie przypał. O Boże, nie. Słuchajcie, mam strzałę. A dobra, nie, nie będę... Wiecie co? Albo nie, spróbuję ją zmarnować. Dobra, wiecie co? O kurde. Ale typ, nie no. Kurde. Nie noż.
Kurde, no i zginąłem. O, ja cię kurde, słuchajcie, myślałem, że... A no dobra, trudno się mówi, słuchajcie. Niestety zginąłem, no trudno się mówi, naprawdę nie spodziewałem się takiego obrotu akcji. O, przypał lekki, powiem wam szczerze. Dobra, słuchajcie, to myślę, że możemy już powoli kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. Pamiętajcie też oczywiście o zasubskrybowaniu kanału, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Minecrafta, The Hive, Minecrafta, Hero, Mobile Legends, Bang Bang, Brawl Stars, Roblox, wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. I pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, bo tam oczywiście macie link do kanału NaiRodTV i możecie też oczywiście, e, tam macie link do top, do top donato, e, do top donation, jeśli chcecie na przykład wpłacić jakieś donate, takie, nie wiem, jakieś tam donate, to możecie właśnie wpłacić, słuchajcie, i właśnie pod spodem macie link w opisie do top donationów. Jeśli ktoś chce właśnie wpłacić coś do top donatorów, to spoko. I polecam oczywiście jeszcze raz kanał NaiRodTV. No i oczywiście pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału plus NaiRodTV. No i co, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć. Życzę wam udanego dzionka, udanego weekendu. Siemano, widzimy się w kolejnym odcinku, no i no, no co, no cześć. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, no to pa.